Żyję już parę lat na tym świecie, ale dopiero niedawno zrozumiałam, co to znaczy wierzyć w cuda. Ostatnio e, taki dobry znajomy trafił do szpitala w stanie ciężkim. Mm, on choruje na stwardnienie zanikowe boczne. I generalnie wszystkie znaki na niebie i ziemi mówiły o tym, że prawdopodobnie z tego nie wyjdzie. E, I w rozmowie z moją koleżanką podzieliłam się tymi informacjami i tym swoim smutkiem związanym z całą tą sytuacją. I ona w pewnym momencie mówi do mnie tak: Justyna, ale my mamy chrześcijański obowiązek wiary w cuda. I wiecie, to zdanie mnie bardzo otrzeźwiło. I wtedy też zrozumiałam, co to znaczy wierzyć w cuda. Bo wiara w cud nie polega na tym, że widzę po ludzku jakąś iskierkę nadziei i w związku z tym na tym buduję swoją nadzieję na cud. Tego się trzymam. Nie. Jest zupełnie odwrotnie. Wiara w cud polega na tym, że po ludzku widzisz, że jest beznadziejnie. Że po prostu nie da rady z tego wyjść po ludzku. Natomiast w Bożej logice wszystko jest możliwe. I to jest ta wiara w cuda. I dzisiaj właśnie Józef jest takim przykładem wiary w cuda, bo on uwierzył w to, że to, co się poczęło w jego nowo poślubionej żonie, jest z Ducha Świętego.